Medycyna estetyczna nie jest wyłącznie dla kobiet. Wiem, że tutaj u mnie na kanale większość z Was to są kobiety, ale jest także duże grono mężczyzn, które także są zainteresowani zabiegami do wykonania i całą pielęgnacją skóry. W tym filmiku chciałabym się właśnie skupić na tym męskim gronie odbiorców i chciałabym Wam powiedzieć i zadedykować kilka fajnych wskazówek pielęgnacyjnych właśnie dla panów. A jeśli jesteś kobietą, to nie wyłączaj tego filmiku, bo myślę, że to będzie bardzo fajna okazja, żeby złapać wiedzę na temat tego, jak możecie pomóc swoim mężczyznom wyglądać lepiej. Mężczyźni mają trochę łatwiej. Nie wszystkie zmarszczki są złe, a niekiedy nawet zmarszczka wygląda się bardziej seksownie, poważniej, przyciągająco. Dlatego tutaj w takim wypadku nie musimy walczyć z każdą jedną zmarszczką. Z drugiej strony mężczyźni mają zarost, dzięki czemu mogą trochę przykryć mankamenty skóry, jak na przykład cofnięty podbródek czy słabo zaznaczona linia żuchwy i faktycznie ukryć to za pomocą brody. Nie wszystko jednak ma swoje plusy, dlatego że taka broda sprawia, że skóra robi się cięższa. Każda jedna cebulka włosowa, nawet ta, która jest tylko umiejscowiona w skórze, która nie jest zarośniętą długą brodą, sprawia, że skóra jest cięższa, a tym samym ma większą zdolność do opadania i do ciągnięcia grawitacyjnego całej skóry w dół. Niemniej jednak nie liczy się tylko każda zmarszczka i nie liczy się tylko cały układ twarzy czy idealnie zarysowana linia żuchwy, liczy się przede wszystkim jakość skóry. Liczy się to, żeby skóra wyglądała zdrowo. I w tym pierwszym punkcie zabiegów dla mężczyzn chciałabym to podkreślić, że nie zawsze i niekoniecznie trzeba wykonywać zabiegi, ale każdemu mężczyźnie należy się odpowiednia domowa rutyna pielęgnacyjna. Niestety cały czas tak jest, że mężczyźni uważają, nie chcę tutaj generalizować, ale <laughs> że mężczyźni uważają, że kremy nie są im potrzebne, że nawilżenie skóry nie jest im potrzebne, a jeśli uważają, że tych kremów potrzebują, to skupiają się na kremach dedykowanych dla mężczyzn. Natomiast, tutaj Was zaskoczę, skóra nie ma płci. Nie ma kremów dla kobiet, nie ma kremów dla mężczyzn. Jasne, te kremy dla kobiet są bardziej perfumowane, są może bardziej zapachowe i dzięki temu wydają nam się, że są bardziej dla kobiet. I tak samo w drugą stronę, te męskie, mimo że składowo nie są dobrze rozpisane, nie ma takiej jakości, gęstości preparatów, to po prostu przez dodanie tego zapachu bardziej męskiego wydaje nam się, że to są kremy dedykowane dla mężczyzn. Jednak podkreślę, skóra nie ma płci. Możemy używać takich samych kremów zarówno w przypadku kobiet, jak i w przypadku mężczyzn, pod warunkiem, że skóra wymaga tego samego. Czyli to też nie znaczy, że możecie używać się w swoim związku tych samych kremów dla pani i dla pana, chyba że macie taką samą skórę. Jeśli macie takie same problemy dla skóry, jak najbardziej możecie tymi kremami się dzielić. To, co jest ważne w przypadku mężczyzn, to przede wszystkim potrzeba nawilżania skóry, dlatego że tak jak każda inna skóra, Ta skóra jest wrażliwa, skłonna do podrażnień, reaktywna, jeśli chodzi o słońce, o wiatr, o czynniki zewnętrzne, a także o wycieranie skóry zwykłym, najzwyklejszym ręcznikiem, czy częste pocenie się na siłowni. To wszystko sprawia, że skóra robi się gorszej jakości, robi się bardziej podrażniona i po prostu potrzebuje tego nawilżenia. Po drugie, składniki w kosmetykach, które są przeciwzmarszczkowe, jak na przykład retinol, jak na przykład witamina C, jak na przykład jony miedzi, kwas azelainowy, witamina B3. To wszystko jest też w tej pielęgnacji przeciwstarzeniowej, której potrzebuje skóra dla mężczyzn. Wszystko zależy od tego, jaka to jest skóra, czy to jest skóra sucha, czy to jest skóra mieszana, czy to jest skóra tłusta. Wszystko możecie dobrać do siebie tak, żeby faktycznie to miało ręce i nogi, w zależności od tego, czego wasza skóra potrzebuje. Trzecią sprawą jest to, że właśnie liczy się jakość i zdrowy wygląd skóry. Mężczyźni dojrzali mają często problem z trądzikiem różowatym i często ten problem jest przez bardzo długi czas zaniedbywany. Jeśli chodzi o pielęgnację skóry z trądzikiem różowatym, przede wszystkim liczy się leczenie dermatologiczne, ale także znowu odpowiednia pielęgnacja domowa. Bez tego nie ruszymy dalej i bez tego po prostu nasza skóra będzie wyglądała gorzej. Będą robić się grudki, krostki, skóra będzie bardziej reaktywna, bardziej czerwona, a tym samym będzie wyglądała mniej zdrowo, a tym samym będzie to prowadziło do tego, że będziemy wyglądać mniej atrakcyjnie i będziemy mieć mniej pewności siebie przez to, że widzimy, że nasza skóra nie odzwierciedla tego zdrowego ducha w środku w nas. No dobra, a teraz konkretnie, czego potrzebujesz, jeśli chodzi o kosmetyki? Przede wszystkim oczyszczenie twarzy, czyli żel do mycia twarzy. Nie myj sobie twarzy po prostu zwykłą wodą i mydłem, bo ani tej skóry dobrze nie oczyścisz, ani jej dobrze nie zapielęgnujesz i będzie to przynosiło tyle samo szkody, co pożytku. Drugi kosmetyk to jest krem na dzień. Krem na dzień z filtrem przeciwsłonecznym. Mimo że się nie opalasz, mimo że się nie lubisz opalać, leżeć plackiem i po prostu masz swoje codzienne życie w mieście, to i tak musi to być krem nawilżający z kremem z filtrem. Kosmetyk numer 3 to jest antyoksydacja, czyli na przykład serum z witaminą C na dzień do stosowania zaraz przed kremem. Kosmetyk numer 4 to jest krem na noc. Taki, który trochę zakonserwuje tą skórę, takim, który ją odżywi przez cały ten czas spania, kiedy Ty regenerujesz swój umysł i swoje ciało, także skóra potrzebuje tej regeneracji dla siebie. I kosmetyk numer 5 to jest krem pod oczy, dlatego że bardzo często też u mężczyzn jest problem właśnie z suchą, wiotką skórą i cieniami pod oczami. Więc to jest tych 5 kosmetyków, które warto jest mieć w swojej łazience i może to jest o 5 więcej niż miałeś do tej pory, ale na pewno będziesz też wyglądać wtedy na piątkę. Mamy omówioną już tą sekcję domową. Przejdźmy teraz do tego, co możemy zrobić w gabinetach profesjonalnych, czyli zarówno w gabinecie medycyny estetycznej, jak i w gabinetach kosmetologicznych.
Przede wszystkim łącząc naszą pielęgnację domową i tą jakość skóry, zadbanie o ten zdrowy, młody wygląd, zadbajmy także właśnie o podtrzymanie tego wszystkiego w gabinetach profesjonalnych. Jeśli chodzi o zabiegi kosmetologiczne, bardzo ważne jest oczyszczenie twarzy, czyli to, co chcemy zrobić. Chcemy zredukować rozszerzone pory, chcemy sprawić, żeby skóra nie wydzielała tyle sebum, chcemy sprawić, żeby zregenerować i złuszczyć rogową warstwę naskórka, żeby po prostu skóra wyglądała na zdrowszym. I to wszystko możecie wykonać w gabinetach kosmetologicznych za pomocą oczyszczania, kwasów złuszczających, peelingów, a także zabiegu z wykorzystaniem mikronakłuwania, które nie jest zabiegiem inwazyjnym, po którym spokojnie możesz czuć się tak samo męsko jak przed, ale przede wszystkim dbamy właśnie o tą jakość skóry. Jeśli chodzi o zabiegi w gabinetach estetycznych, najczęstsze problemy, z którymi zgłaszają się mężczyźni do gabinetów i z którym właśnie jest najwięcej problemu czy najwięcej zachodu, to jest znowu jakość skóry. Pamiętajcie, że nieważne są, nie liczą się każde pojedyncze drobne zmarszczki, liczy się ten ogół, cały obraz, to jak siebie wy postrzegacie i jak inni Was postrzegają. Czyli na przykład w przypadku zmarszczek nie patrzymy, nie chcemy zredukować ich wszystkich na gładko, na zero, nie chcemy także sprawić, żeby mimika była całkowicie zablokowana, chcemy, żebyście czuli się dobrze w swojej skórze. Natomiast jeśli chodzi o tą 1/3 górną część twarzy, czyli zmarszczki mimiczne, zmarszczki na czole i lwia zmarszczka, to są okolice, na które warto jest toksynę botulinową zastosować. Nawet w przypadku, kiedy chcemy mieć zachowaną ruchomość, kiedy nam te wszystkie zmarszczki nie przeszkadzają, to jednak będziemy sprawiać, że one nie będą tak mocno nasilone i nie będziemy mieć takiego złowrogiego wyrazu twarzy przez na przykład ściągnięcie brwi cały czas w takim groźnym zamyśleniu do środka. Idąc niżej po czole, takim głównym problemem są nie kurze łapki. To nie jest ta okolica bocznego kąta oka, ale ta część pod okiem, czyli cienie pod oczami. U mężczyzn często jest tak, że z racji tego, że jest inna budowa twarzy, inna budowa czaszki, ta wyniosłość tutaj czołowa jest większą wyniosłością niż w przypadku kobiet. Czyli jest więcej kości, oczy są głębiej zapadnięte, przez co robią nam się także cienie pod oczami, dlatego że jeśli będziemy mieć bardziej wypukły, bardziej wysunięty ten górny brzeg oczodołu, on będzie nam automatycznie rzutował, dawał ten cień na dolną powiekę. A jeśli tutaj mamy zapadnięcia po prostu z wiekiem, albo mamy tutaj cienką skórę, to tym samym te cienie będą bardziej zauważalne, będą się bardziej pokazywać. Dlatego dbajmy o okolice oka, żeby patrzeć strukturalnie na skórę, na tą jakość skóry, żeby nie była ona za cienka, żeby nie była za wiotka. Czasami w sporadycznych przypadkach pomyślmy także o wypełnieniu tej okolicy kwasem hialuronowym albo przeszczepem tłuszczu, czyli chodzi mi o dolinę łez, żeby zlikwidować cienie pod oczami, dzięki czemu po prostu będziecie wyglądać na bardziej wypoczętych i tym samym jakość skóry na twarzy także będzie wyglądać na bardziej wypoczętą. Idąc niżej od oka w dół, tutaj możemy wyszczególnić parę różnych problemów estetycznych, natomiast w przypadku mężczyzn nie skupiałabym się na nich tak bardzo. Najczęściej problemem jest na przykład drugi podbródek, cofnięta bródka albo słabo zaznaczona linia żuchwy.
W wielu przypadkach nie jestem zwolennikiem tego, żeby modelować tą okolicę kwasem hialuronowym, żeby nawet nie dodawać tak dużo objętości czegoś z zewnątrz. Z drugiej strony, jeśli chodzi o lipolizę, w przypadku mężczyzn często tutaj nie jest to dobry wybór, dlatego że ten tłuszcz jest inny niż u kobiety. To nie jest tłuszcz taki, który nam opada i tutaj się produkuje, tylko faktycznie jest taki bardziej podmięśniowy i to się kwalifikuje nie na zabiegi medycyny estetycznej, ale bardziej już na chirurgię, więc tutaj faktycznie zapuszczenie zarostu nie jest takim złym pomysłem, żeby trochę zakamuflować tą dolną część twarzy. Natomiast to, co się liczy, to tak jak wspomniałam na początku, ta jakość skóry, czyli to, żeby ona wyglądała zdrowo, żeby była jasna, żeby była promienna, żeby nie było rozszerzonych porów i żeby była nawilżona. Czyli zabiegi typu mezoterapia, typu skin booster, czyli taka stymulacja tej skóry, żeby ona była tak bardziej przytwierdzona, żeby nie była taka topiąca się, żeby po prostu była takim zwierciadłem dla Waszej duszy. Jeśli chodzi o stymulację, z takich rzeczy mocniejszych możemy wykorzystać kwas polimlekowy albo hydroksyapatyt wapnia do tego, żeby tą jakość skórę właśnie wzmacniać, żeby skórę zagęszczać, żeby ona robiła się taka bardziej grubsza, ale w tym dobrym znaczeniu grubsza. Jeśli chodzi o zabiegi z wykorzystaniem urządzeń, to tutaj pomyślałabym o zabiegach laserowych, które znowu pomogą w tej regeneracji naskórka, pomogą z tymi rozszerzonymi porami, albo radiofrekwencji mikroigłowej, która pomoże znowu w tej strukturze odbudować tą strukturę skóry. Skoro już wiecie, jakie zabiegi polecam, to teraz czas na te, których nie polecam. <laughs> Nie polecałabym skupiać się na jednym punkcie, na jednym elemencie na twarzy. O ile nie jest to nasz największy kompleks, który faktycznie spędza nam sen z powiek przez ostatnich kilka lat, to nie skupiałabym się punktowo na jednym obszarze na twarzy. Czyli na przykład nie wypełniałabym typowo bruzd nosowo-wargowych, nie wypełniałabym policzków, a także nie skupiałabym się na modelowaniu dolnej części twarzy. Generalnie jeśli chodzi o mężczyzn, tutaj powiedziałabym, żebyśmy odchodzili od wypełnień z kwasem hialuronowym, o ile faktycznie nie będzie takiej jednej konkretnej potrzeby, żeby wymodelować całą twarz, ale patrząc się długoterminowo, długodystansowo, jako medycyna estetyczna, jako to działanie prewencyjne starzeniu, skupiłabym się bardziej na stymulacji i na tej jakości skóry, na tej gęstości skóry, niż typowo na wypełnieniu. Przy wypełnieniu jest tak, że zwłaszcza u mężczyzn potrzebujemy naprawdę bardzo dużej ilości kwasu hialuronowego, żeby uzyskać efekt zauważalny, żeby uzyskać efekt satysfakcjonujący. I patrząc się całościowo, musimy spoglądać w przyszłość, jakie to będzie mieć konsekwencje nie za rok, nie za dwa, ale za 15 lat. Nie ma sensu wypełniać, modelować, dopełniać cały czas twarzy, natomiast skupienie się na tej jakości i strukturze skóry na pewno przyniesie nam dobre rezultaty na przyszłość. Często jest tak, że w przypadku, kiedy możemy podać na przykład 15 ml kwasu hialuronowego, co jest dużą ilością, zamiast wydawać pieniądze na takie modelowanie, dużo lepszy efekt uzyskalibyśmy, dużo stabilniejszy efekt uzyskalibyśmy przy pomocy zabiegów chirurgicznych. Dlatego jeśli zauważysz u siebie dużo problemów, widzisz, że potrzebna będzie większa ingerencja, na pewno na konsultacji z lekarzem medycyny estetycznej ustalicie plan działania taki, jaki będzie dla Ciebie najlepszy i w Twoim przypadku będzie najbardziej sensowny, efektowny i ekonomicznie też będzie dla Ciebie dostosowany. Podsumowując, w całym filmiku chciałam dać Wam do zrozumienia, że medycyna estetyczna to jest medycyna estetyczna dla każdego. To, że skóra potrzebuje odpowiedniej pielęgnacji domowej niezależnie od tego, czy mamy lat 20 czy 70, czy jesteśmy mężczyzną czy kobietą. Każdy z nas potrzebuje zadbania o skórę i skóra każdego z nas potrzebuje, żeby się właśnie nią zaopiekować, żeby ją zapielęgnować. Zabiegi są ważne te do wykonywania w domu, jak i te, które wykonujemy w gabinetach pod czujnym okiem specjalisty. Na takie konsultacje, na takie rozważania zachęcam Was bardzo gorąco, żeby poznać swoje możliwości, żeby wiedzieć, co zrobić, żeby czuć się dobrze i wyglądać dobrze przez bardzo długi, długi czas. Jeśli podobał Wam się ten filmik, a mam nadzieję, że tak, poproszę o łapkę w górę. I jeśli chcecie zgłębić dalej temat stymulacji tkankowej, stymulatorów tkankowych, które polecam, to pokażę Wam się teraz tutaj ten filmik. Gorąco zachęcam, bądźcie ze mną i do zobaczenia. Cześć!